To ile było już spektakli?
Nie pamiętam.
Tak dużo widzieliście?
No.
Pierwszy Międzynarodowy Festiwal Teatrów dla Dzieci jest taką przymiarką, sprawdzeniem, co dzieci akceptują, a czego powinniśmy unikać, i dlatego spróbowaliśmy też międzynarodowo festiwal zorganizować, żeby zobaczyć, czy język ma znaczenie, czy dla dzieci język obcy jest jakąś barierą, czy nie jest żadną barierą. I jak się okazuje, doskonale dzieci wchodzą w festiwale po czesku, po niemiecku czy po angielsku i nie ma to żadnego problemu, żeby dzieci rozumiały, aktywnie brały udział w spektaklach teatralnych.
Páni, Zrzundo, to je ale krásná noc. Je, ale tam, tam.
Dużo chętniej chodzę z nim do, do teatru niż i do kina, niż, niż się sadzam bezsensownie przed telewizorem i każę mu się patrzeć w ekran, na którym się zmieniają głupie obrazki i ma serwowane reklamy, więc wolę z nim przyjść do teatru.
Ja myślę, że każda taka forma teatralna, nie? I e, z, wzbudza wyobraźnię dzieci, to, to na pewno. I teraz wiesz, kwestia e, jakość kre, kreowania tego wszystkiego, tak? Jakby mm, posiadania świadomości, to chyba nie, nie jedna osoba tu z festiwalu powie, że e, żeby uważać na to, co się robi, bo to mocno wpływa, nie?
Część rzeczy, aktywności dzieje się w salach teatralnych, bo chcemy też nauczyć dzieci pewnej cierpliwości, wytrzymania i skupienia swojej uwagi na tym, co się dzieje na scenie, ale co, co, co ważne, weszliśmy tymi teatrami w miasto, w Kozanów, w Kowale, czyli w przestrzenie, które, które z teatrem nie mają nic wspólnego, bo i blokowisko, i, i, i zapomniana część Wrocławia, jak to artyści, którzy tam występowali, powiedzieli. I oni tam potrafili z tą młodzieżą stworzyć wydarzenie, które myślę dla młodzieży pozostanie na długo w pamięci, a spowoduje, że będą chcieli chętniej brać udział i uczestniczyć w wydarzeniach kulturalnych, które będziemy proponować przez cały rok.
Będę potrzebował, słuchajcie, waszej pomocy, ale was wszystkich. Nie ciebie. Dobra, trzymaj.
A ja mam Wiktoria i, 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 i...
Dobra, wchodzę na górę. Ej, odsuńcie się teraz naprawdę.
I...
Trzymacie? To trzymajcie mocniej. Dobra.
Artyści się karmią oklaskami, nic nie jedzą, nic nie piją, tylko dzięki oklaskom żyją.
Oczywiście, że będzie drugi Międzynarodowy Festiwal Teatrów dla Dzieci, tym bardziej, że jak rozmawialiśmy kiedyś w Ministerstwie Kultury, też nam powiedział to minister, on widzi potrzebę edukacji teatralnej dzieci i młodzieży i myślę, że w tym pomysłem naszym odpowiedzieliśmy na zapotrzebowanie ministerstwa, dlatego że ministerstwo solidnie wsparło też organizację tego festiwalu, za co, za co dziękujemy i mam nadzieję, że ta, ta współpraca będzie również kontynuowana ze strony ministerstwa.